A czego reszty nie ma?
A ja nie wiem.
Franek, no gdzie ty? No! No gdzie?
Do Marysi. No jedzie tam. Na tamtym.
Aha.
Na wszystkie strony. Do urodo, gdybym ja cię miała, dostałabym chłopca, jakiego bym chciała. Raz mi mama rzekła, córuś, moja droga, przecież masz majątek, po co ci uroda? Majątku nie mają, a mają urodę, tam się chłopcy garną jak lasną jagodę. Majątku nie mają, a mają urodę, tam się chłopcy garną jak lasną jagodę. Ja majątku nie mam, ale czyste serce, byle jakim chłopcem zadawać się nie chcę. Ja urodo, urodo, gdybym ja cię miała, dostałabym chłopca, jakiego bym chciała. Mówiłam se dwa wianecki, bystro woda mi wziona. Mówiłam se dwa wianecki, bystro woda mi wziona. Kasiu, Kasiu, Kasiuleńko, Kasiuleńko, nie rozparcoj ty o nie, nie rozparcoj ty o nie, dopłynąć nie może. A kto się w kom zakochał, to się rozstać nie może. A kto się w kom zakochał, to się rozstać nie może.
I ja też się zakochałam, zakochałam i rozstać się nie chciałam, i rozstać się nie chciałam. On pojechał w świat daleki, a ja sama zostałam. On pojechał w świat A ja sama została jedna, na tej wólce pracuje. A ja sama jedna, na tej wólce pracuje.
O, brawo! Kuli został.
Bliżej. Bliżej trochę. W odległości 30 metrów od... Bliżej tutaj gdzieś.
Chyba że na zawsze.